Nowy patch już za kilka dni i często jestem pytany o to, czy zrobię swoje patchnoty, mimo że nigdy tego formatu nie wrzucałem. Nie będę udawał, że wiem wszystko i przelecimy sobie tylko wowheada wraz z moimi przemyśleniami. Jakieś zmiany z achievementami, chuj mnie to w sumie obchodzi. Dostaniemy nowe opcje kustomizacji dla High Mountain Taurenów, Lightforged Draenei, Nightbornów i Void Elfów i lekkie przyspieszenie odblokowania kilku innych ras. Czy jest to coś dla mnie potrzebne? Nie. Czy jest to na plus dla całej gry? Jasne, że tak, nie ma co narzekać. Dodano efekty pogodowe w Stormwind i Orgrimmar. Zajebiście, ale to zajebiście dziwna zmiana. Zastanawia mnie tu, uwaga, teraz teoria spiskowa, czy nie ma to nic wspólnego z tym, że w dziewięć jeden odkopano odświeżenie modeli kilku budynków z Azeroth. Być może doczekamy się niedługo więcej informacji na ten temat, możliwe, że szykuje się coś zajebistego. No zobaczymy. Bardzo dużo zmian klasowych, nie będziemy przez to sobie jakoś specjalnie przechodzić. W dużej mierze wynikają one z systemu, jakim jest A O E Cap. Większość waszych obszarowych speli jest skapowana na pięć lub osiem targetów, czyli mając na przykład dwudziestu oponentów w zasięgu, spell będzie bił tylko ośmiu. Chujowe, prawda? No właśnie. System się nie sprawdził i został wyjebany do śmieci. Teraz skille będą biły wszystkich, ale powiedzmy tych od ośmiu wzwyż za trochę mniej niż te sto procent damage'u. Bardzo ważne zmiany covenantowe, widzowie. Mając postać na osiemdziesiątym Renownie, będziecie mogli sobie ją bez ograniczeń zmieniać między covenantami. Jak to ma działać? Idziecie z Night Fae do Maldraxxus i macie tam niestety Renown pierwszy, jeśli wcześniej Maldraxxus nie graliście. Chujowo? Nie do końca. Będzie dostępny item, który pozwoli wam od razu wbić Renown czterdziesty, tak żeby postać była grywalna. Tak samo musicie od nowa wbijać budynki, ale cały progres wam się zapisuje już na stałe, więc jak godzinę później wrócicie do Night Fae, to macie tam już normalnie wszystko tak, jak mieliście. A, jeszcze jedno. Ten item, który odblokowuje wam od razu czterdziesty Renown, można wysyłać na alty. Dodatkowo będąc na przykład w Wentyrach, będziecie mogli nosić transmogi czy mounty z innych covenantów, jeśli je odblokowaliście, co jest zajebiste. Bo wolałbym grać mojego szamana w Wentyrze, bo mi się tam bardziej podobają transmogi, a niestety gram wróżką, bo jestem kurwa niewolnikiem mety, więc teraz jako moja zjebana wróżka będę mógł nosić transmogi alfa wampirów, no i przynajmniej poznam kampanię innych covenantów, które mnie nie obchodzi. Wprowadzone zostaną legionowe timewalki, tak jak zawsze z poprzednimi dodatkami. No właśnie nie do końca. Dostaniemy właśnie również Mythic Plus Timewalki, czyli niektóre dungeony z Legionu, które będą dostępne na Mythic Plus, jak sama nazwa wskazuje. Zajebiście. Niestety timewalki trwają zwykle tydzień, choć tu na start będzie to dwa tygodnie, a później trzeba czekać, to jest chujowe. Ale mam nadzieję, że Blizzard się w końcu złamie, albo jeszcze lepiej. Mam nadzieję, że to jest jakaś podwalina pod to, że żeby wykorzystać ten system również w innych dodatkach. Nawet tych, których swego czasu Mythic Plus poziomów nie miały. Mielibyśmy wtedy co timewalk inne Mythic Plusy, ale wiadomo, to tylko gdybanie. Została też zmieniona lista dostępnych dungeonów na timewalkach poprzednich dodatków. Chuj mnie to obchodzi. Timewalkiem powrót również legionowego Mage Toweru. Jeśli ktoś nie wie, co to jest, no to jest tam boss, którego bijecie solo. Jest w kurwę trudny. Kiedyś było można za niego dostać wyglądy broni, dzisiaj dostaniecie transmogi, rekolor jakiegoś tam setu legionowego. Jaram się w chuj i nie mogę się doczekać ludzi, którzy się spłaczą, bo im się nie uda w pierwsze dwa tygodnie i muszą teraz czekać. I mam nadzieję, że będę jednym z nich. Dostaniemy nerfy na niektóre wkurwiające afiksy jak Bolstering Necrotic czy Raging. Dobra zmiana w kierunku zbalansowania trudności danych tygodni. Solo Island Ekspedycje, czyli coś, o czym marzyłem już w B F A, dostaniemy w końcu w Shadowlandsach. Nienawidziłem ekspedycji Głównie dlatego, że musiałem robić je w party, teraz już nie muszę, a za same ekspedycje jest bardzo dużo mountów oraz ciekawych ukrytych transmogów. Jakieś tam zmiany w Korthii i M A W, które mają za zadanie sprawić, by altowanie było bardziej przyjemne, oraz zostaną wprowadzone również thresholdy w P V P. Teraz na przykład mając tysiąc osiemset, a dwa tysiące sto była przepaść, również itemowa, więc dostaniemy również rank do upgrade'owania itemów na ratingu tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt, tak żeby nie było tej przepaści itemowej właśnie. Pobocznych rzeczy to zwiększenie dropu na niektórych profesjach i możliwość skipowania wstępu do Shadowlandsów na altach, yy, opcja disenchantowania legend, by odzyskać materiały oraz nie ma już kapa na Soulashe czy Cindery przy farmieniu Torghastu. Teraz każdy run będzie wam dawał sto procent walut. Może w końcu poulepszę niektóre swoje legendy, bo mi się kurwa autentycznie nie chciało. Pojawi się też bardzo dużo quality of life zmian w interfejsie, ale to sobie sami przeczytajcie. Ogólnie muszę powiedzieć, że dziewięć jeden pięć jak na patch sygnowany cyfrą zero kropka pięć wprowadza ze sobą w chuj ciekawych rzeczy i to overall jestem chyba zadowolony z samych notów. Wczoraj pojawił się również nowy mount w item shopie do kupienia. Bardzo ładny, kupiłem oczywiście od razu na streamie, by wykazać zadowolenie z wprowadzonych w dziewięć jeden pięć zmian oraz zadowolenie z unikatowych mountów, które były dostępne do zdobycia w Korthii i Dema w patchu dziewięć zero, w który grało mi się wyjątkowo dobrze. Jedyne co mogę zarzucić to to, że trochę długo na te patche czekamy. Jest jak jest. No kurwa, jakiś traktor jedzie. Dzięki za suba. Pierdolę, kurwa. Nie pamiętam, co chciałem powiedzieć. Siemano.